Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie i od razu, bo kilka pań pytało, czy zobaczymy się w poniedziałek wielkanocny, w lany poniedziałek. Tak, normalnie zobaczymy się w lany poniedziałek. Ja mam zamiar nie przerywać żadnego poniedziałku i co by za święto nie wypadło w którykolwiek poniedziałek, to normalnie zobaczymy się w każdy poniedziałek. Tak więc teraz już zapraszam do oglądania. No i orchidea. <laughs> No jak widzicie, no te dolne kwiatuszki już naprawdę słabo wyglądają. Tutaj te górne, no jeszcze jak cię mogę. Tutaj na samej górze jeszcze się nie otworzyły, więc no nie wiem, no ten nawóz z dużą ilością P i K, no chyba nie pomógł. Chyba go po prostu za późno dałam, tak sądzę. Tak to właśnie wygląda tutaj na dole. No listki tak moje śliczne, ale no nie widzę, żeby on robił nowe listki. Nie wiem, co tu dalej będzie, no ale jakby pokazuję, że tak właśnie wygląda na tą chwilę ten kwiat orchidei. No nic zachwycającego, już nigdy więcej nie pozwolę na to, żeby orchidea mi kwitła, szczególnie, że z tego ani nie ma żadnych ziaren, w sensie no nie zbiorę z tego ziarenek, żeby wyhodować kolejną orchideę czy coś, więc to jest no, ozdoba, w cudzysłowie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj alpinia. No i cóż, no jak widać bardzo duży liścioch, <laughs> bardzo długi, więc rośniemy. O, tak w całej okazałości mniej więcej. Przechyla się on, strasznie się przechyla. Nie wiem, jaką mam już mu dać doniczkę. Nie bardzo jest miejsce, żeby dać mu jeszcze większą, więc nie wiem, no. Jak widzicie, no on się też opiera o growboxa, bo jakby się nie opierał o growboxa, myślę, żeby fiknął. No i dobrze, tu lecimy dalej. Tutaj jest skrzydło kwiat od hopa. Najnowszy listek. O tutaj. No widać, że będzie ładny. Widać, że będzie ładny, no ale jeszcze za wcześnie, żeby go całego oglądać, bo jest zbyt zwinięty. Ale tutaj u dracenki, ojej, jak tu gęsto. O, jest przyrościk, jest nowy, nowy, nowy ząbeczek, taki tutaj śliczny. Mega się tym jaram, naprawdę mega się tym jaram. No i lecimy dalej. Tutaj jest monstera. No monstera oczywiście tutaj nowy listek. Tutaj też ledwo co rozwinięty nowy listek, tutaj ząbeczek. Ładnie ona się tutaj wbija w palik, ładnie też wygląda sama z siebie, bardzo, bardzo gęsto. Niestety palika zostało już krótko. No cóż, no trudno, no ale no jeszcze trochę jednak zostało. No z tą roślinką pewnie zobaczymy się w czwartek, żeby popatrzeć sobie bliżej, jak ona się tam wbija korzeniami. Więc lecimy teraz tu do aglaonemy. Tutaj rureczka, to jest ten najnowszy listek, o którym już wiedzieliśmy, on się już prawie cały rozwinął. No i tutaj tam na dole, o, jest już rozwinięty listek, także więc bardzo, bardzo ładnie. No i tak, tutaj u dubi No niestety, tak to właśnie w tym momencie wygląda taki mały, skarłowaciały listek, no i większy już taki normalny, bo ta dubia, jak już Wam mówiłam, tak mi się wydaje, że na pewno o tym wspominałam, przeszła sobie w ogóle przez dwie warstwy siatki i sobie chciała rosnąć totalnie po keramzycie. Więc taki jest właśnie tego efekt, tego mojego po prostu wyciągnięcia tego ząbka. I tutaj na dole, gdzie ty tutaj jesteś? Aha, no tak będzie mi to bardzo ciężko pokazać, ale tutaj jest najnowszy listek u dubi i tam z drugiej strony nawet to trochę widać. O tutaj jest nowy taki ząbeczek, więc też jest super. I tu na dole, dla zaciekawionych. Oj kurczę, strasznie zgubiłam ostrość. Rozwija się ten, coraz większy jest, tylko bardzo słabo mi to pokazać przez te paliki, które tutaj wykonałam. No i właśnie, wykonałam dwa paliki nocą, kurde blacha nocą, powiem Wam szczerze, zmęczona byłam niemiłosiernie i pierwszy palik, jaki wykonałam, to właśnie tutaj dla tego Philo Fusey. Wygląda on właśnie tak. O. No nieźle, powiem Wam szczerze, nieźle. No ale no tak, pierwszy palik właśnie wykonałam ten, przy czym nie bardzo on mi się podobał, bo on wyszedł bardzo grubo. Więc pomyślałam sobie, że zrobię cieńszy. Tutaj dlatego filo, prawda, że zrobię cieńszy, ale niestety moja próba wykonania go jako, żeby był on jeszcze cieńszy, spowodowała to, że muszę korzystać z tej strony blisko szwu, bo tamta strona po tamtej stronie, o tutaj, od tej strony, niestety ma bardzo długą przestrzeń między jedną a drugą siatką, czyli wykonałam ten palik źle. Nie dało się tego wykonać lepiej, więc stwierdziłam, już chyba to była 2:30 w nocy, że dobra, będzie tak jak będzie, lepiej mieć taki palik niż żaden i trudno, będę po prostu korzystać właśnie z tej strony bliżej szwu. Trudno. <laughs> Już po prostu nie miałam siły, a też czasowo niestety troszeczkę słabo stoję, szczególnie teraz też przed świętami, więc trudno, zostanie tak jak jest. No i to, co też zrobiłam, to odcięłam jakby wierzchołek, kilka partii właśnie z liściami od tej całej części. Tutaj się jeszcze nic ciekawego nie dzieje, natomiast tutaj w tej części, czy coś tu ciekawego? Niech ja to... O, jest listek! A nie było go! Taki słodziak, no, także tak, no zobaczymy, może to polepszy stan tych obu filków, może to teraz będzie jakoś lepiej. Ja to w ogóle widziałam, że ten mój Fusey, właśnie ten, jakoś inaczej wygląda w internecie, w sensie, że on jest taki bardziej krzaczasty, a mój jest taki bardziej pnący i nie wiem, teraz się zastanawiam, czy są jakby dwie różne odmiany jednej tej samej rośliny, czy jak to kurczę rośnie, że to tak, no ale tak czy siak, zobaczcie na te liście, są śliczne.
Coś pięknego, no naprawdę uwielbiam tą roślinkę. Teraz jeszcze na tym paliku tak ładnie właśnie ten listek się eksponuje, tak wiecie, od przodu, bo no to są już takie powyginane, tak jak on wcześniej stał, więc nic się z nimi bardziej nie dzieje, no ale te listki, kurczę, liczę na to, że będą dużo, dużo większe dzięki temu palikowi. Chociaż też nie wiem, jak on ma się tutaj wbijać w ten palik, bo on ma bardzo króciutkie, oj, nie pokażę wam chyba tego, kurczę, jak wam to pokazać? O, na przykład tutaj widać. On ma takie po prostu jakby kropeczki, więc te miejsca, gdzie powinny być jakieś korzenie, to on tutaj te korzenie powietrzne ma bardzo, bardzo, bardzo króciutkie, więc nie wiem, czy on się będzie wczepiał w ten palik, no ale w razie co po prostu sama go pyk sznureczkiem i będzie dobrze. To jeszcze sobie rzućmy okiem raz tutaj na tego filo. Musiałam niestety włożyć doniczkę w taki kubeczek po surówce i to jeszcze wszystko w dość ciężką ceramiczną osłonkę, bo ten palik się przeważa. <laughs> Nie dość, że jest krzywo wykonany, to jeszcze jest tak wykonany beznadziejnie, że to się wszystko przeważa, więc no dość niebezpiecznie, ale ta donica na szczęście trzyma wszystko w pionie, więc nic się nie wydarzy, nic tu się nie upadnie, będzie wszystko w porządku. Lećmy teraz tutaj do epipremnum. O, tak wygląda. Tak, tak, tak. No tu większych zmian nie ma. No też nie mamy co oczekiwać na dużo, dużo większe liście, bo on się w nic nie wczepił, nie ma żadnej podpory, tak sobie po prostu rośnie. O, jak rośnie, więc jakby no tu zachwytu większego nie będzie. No jedynie co możemy patrzeć, to na nowe listki, a widać już są dwa nowe. Tak więc ładnie. U Dieffenbachii nowy listek się tworzy tutaj, taki bardzo malusi, o tu w tym miejscu, więc bardzo się cieszę. Śliczna jest, kurczę, ta Dieffenka, tylko nie wiem, czy nie będziemy musieli jej stąd zabrać, bo teraz, tak jak możecie sobie spojrzeć, to tu jest przestronnie i fajnie, natomiast kiedy ja tutaj już dołożę całą resztę tych roślin, to szczególnie dziś zauważyłam, że kurde, jak tu jest mega, mega gęsto, więc nie wiem, czy go stąd nie zabierzemy i nie zostawimy samego kikuta, no ale to dobra, to jeszcze nie jest plan na teraz, ja to jeszcze przemyślę, może coś tu poprzestawiam i może wtedy będzie lepiej. No a teraz przejdźmy sobie tutaj do tego filodendrona, tudzież monstery. To jest roślinka, dla której jako pierwszej nocą wykonałam palik. Nocne paliki, najlepsza rzecz. No i tutaj, o, tworzy się liściu, znaczy tworzy, no on już tu był, rośnie po prostu coraz bardziej. Tutaj Korzonek. Troszeczkę mi ściemniał ten korzonek na końcu. O, nie mogę tego złapać. Dobra, to już nie będę tego filmiku przedłużać. No, w każdym razie, no zobaczymy. Mam nadzieję, że to polepszy stan tego filo i będzie po prostu, czy tam monstery, i będzie po prostu robił ładne listki, tylko jak widzicie, kurde, coś dalej jest nie tak, mimo że ja już podaję mu przecież nawóz od kanny, mierzę pH, sprawdzam pH, wszystko daje tak, jak być powinno, to i tak dalej coś tu jest nie tak, więc chyba dokupię jakąś odżywkę na takie właśnie ewentualności, gdzie jest problem z jakimś, kurczę, z jakimś pierwiastkiem, z jakimś minerałem, no czegoś jest mu brak. Postaram się tego dowiedzieć, no bo faktycznie to zaczyna wyglądać coraz gorzej, no bo już i ten listek zaczyna mieć właśnie takie plamki, więc nie bardzo, a nie sądzę, żeby się przypalał od lampy, bo ona jest aż tu, więc prędzej to by się przypalał. Na przykład ten filo, czy dubia, czy tutaj właśnie alpinia, niż tak nisko ustawiona właśnie ta monstera. Dobra, zobaczmy w takim razie, co tu ciekawego słychać po dłuższej przerwie u epipremnum. No jak widzicie, nie słychać nic. Tutaj mamy nowy listek. Tutaj powinien się zrobić listek, ale się nie zrobił. O, tutaj właśnie w tym miejscu, jak widzicie. No tutaj jest poprzedni listek z tego samego pędu. No ale też nic zachwycającego. Coś tam troszeczkę na nim widzę, jakąś ciapkę, ale to nie jest to, z czym miało być. Tutaj natomiast widzę jakieś takie malutkie troszeczkę, ze 3-4 kropeczki. No nic ciekawego, sami jak widzicie, tak więc no odstawiam go tam z powrotem. O, tutaj oczywiście rureczka, najnowszy listek. No naprawdę, no nic tu się takiego ciekawego nie dzieje, więc odstawiam go i lecimy dalej. No i dalej mamy epipremnum. O, bardzo proszę, bardzo ładne listki, kurczę. No taka wariegacja. O, na przykład tutaj, zobaczcie. Pół białe, pół zielone, coś cudownego. Kurczę, mam nadzieję, że bardzo tego nie będziecie słyszeć, ale właśnie sąsiadka na górze zaczęła odkurzać. No tak, no wszyscy teraz mają szał sprzątania przed świętami, <laughs> a ja kurczę gadam o roślinkach. No ale no cóż, no każdy ma swoje jakieś tam widzimisię, prawda? Ja będę sprzątać pewnie nocami, <laughs> żeby się ze wszystkim wyrobić. No, także on rośnie bardzo, bardzo ładnie. W czwartek powinniśmy się też i właśnie z nim zobaczyć, żeby pokazać Wam tak w takim filmiku po prostu dłuższym, jak on fajnie się wrasta w palik. O, tak on właśnie wygląda w pełnej krasie, bardzo ładny. I tutaj nawet ten boczny przyrościk, który jakby wychodził tak tędy, który postarałam się jakoś tam zbliżyć do tego palika, też nowy listek stworzył. O, też śliczny. Ciudo, ciudo. Domyślam się, że te dźwięki będziecie słyszeć. No przepraszam, no nie mam wpływu na sąsiadów i na to, kiedy oni będą sprzątać. W każdym razie tak, postawiłam tutaj konfetti i to jest najnowszy listek u tego konfetti.
O, taki ciapaty, taki ciapaty. Zresztą kurczę, wiecie co zauważyłam? Że u niektórych to konfetti potrafi mieć takie duże, rozlane plamy różowe, a mój jest taki właśnie piegowaty. Piegusek mi się trafił. Każdy listek jest właśnie taki piegowaty. Nie to, że marudzę, nie to, że narzekam, bo to jest naprawdę śliczny listek, kolejny już piękny listek, ale tak wiecie, tak trochę dziwnie, nie? Wszystkie moje są piegowate, a u innych takie potrafią być właśnie takie duże, rozlane, różowe plamy, a u mnie piegusek. No, także tak. Tą roślinkę pokażę Wam tak bliżej, żebyśmy właśnie mogli skupić się tutaj właśnie na tym najnowszym listku. O, to jest już nasz listek, dlatego tak staram się Wam go pokazać. Czy on będzie biały, czy nie będzie biały, to się zapewne okaże. No na razie roślinka cała wygląda tak. Więc też wydaje mi się, że nie tak najgorzej. No, ale no kurczę, najbardziej nas będą interesować te listki wyhodowane przez nas, czyli tutaj. Więc jak na razie nie ma czego podziwiać. Wciąż musimy poczekać. Bardzo rośnie, bardzo wolno rośnie ten filo. Może ze względu na to, że teraz ma za ciemno? Nie wiem, ja chyba nie umiem w takie filodendrony kolekcjonerskie, bo nie wiem, czy za mało światła, za dużo światła. Raz dostaję wiadomości, że za mało, raz, że za dużo i że aż się listki opaliły i że nie powinny. Nie wiem, powiem Wam szczerze, może nie umiem, może ja tego po prostu nie potrafię ogarnąć i wyczuć, jak to być powinno. No zobaczymy, no będę testować. Na razie go jeszcze wciąż będę cieniować, bo jak widzicie tutaj, na przykład w tym miejscu, gdzie jest taka pręga, no to jest spalone, tego nie było, więc to moja sprawka, sprawka lampy. U Pink Princess też lepiej nie jest. To jest ten listek, który już znamy, naprawdę go długo znamy. On dalej jest taki transparentny, mimo że go cieniuje. W cieniu miały się one szybciej robić takie, wiecie, nietransparentne, prawda? No a on wciąż transparentny jest, więc dlatego twierdzę, że chyba nie potrafię w tego typu właśnie filodendrony, bo nie potrafię wyczuć, co mam im dać, kiedy mam im dać i jak to powinno być. No i ten dolny przyrościk też ładnie, też spoko, no ale wybarwiony za bardzo to on nie jest. No i tak, lecimy dalej. Emerald Gem i tutaj o, najnowszy listek, oczywiście całego go nie widać w kadrze, zaraz Wam pokażę. Tutaj zobaczcie, jaki on będzie piękny i cudowny. Tutaj będzie trochę zielony, znaczy w sensie ten taki jasnozielony, niby to miało być białym, ale będzie jasnozielony. I tutaj tak bardzo jest pociapany, tak bardzo ciapaty. O, no już się nie mogę doczekać, kiedy on się rozwinie. No i tak, czy tutaj się coś jeszcze ciekawego wydarzyło?
No, to jest ten jeden z najnowszych listków, to już Wam pokazywałam. Oczywiście straciłam ostrość. O, tutaj, no on jest bardzo, bardzo gęsty, więc szukanie w nim nowych liści to jest wyzwanie. Niech ja go tu postawię i pokażę Wam go o tak. Pięknie. No i widzicie, jeszcze nam zostało sporo roślin, a tutaj już jest mega gęsto. Dosłownie jak wchodzicie do kwiaciarni i potykacie się o kwiatki. <laughs> To tu jest podobnie. No, tak wygląda właśnie w tym momencie Emerald Gem. U pandzi rura, całkiem spora rura. O, więc zobaczymy, co to z niej ciekawego wyrośnie. A cała pandzia, o taka. Wchodzi. Cała na biało. <laughs> No też jest śliczna, naprawdę. No te listki takie kurcze. Jak tajka, jak tajka. O, i to jest bardzo dobry moment, żeby pokazać Wam u Honolulu to, o co mi chodziło. Zobaczcie, najnowszy listek jest taki niby to róż, niby to brąz, niby to trochę czerwone. Widzę, że kamera troszeczkę przekłamuje mi ten kolor, więc no, tak staram się Wam go oddać, co to jest właśnie za połączenie kolorystyczne, takie właśnie trochę różowe, trochę właśnie takie jak pomarańcz, jak brąz, trochę z czerwienią. Także sami możecie zobaczyć, że faktycznie, autentycznie najnowsze listki u niego nie robią się zielone, tylko właśnie później po czasie zielenieją, ale też mają właśnie taki poblask takiego niby to różu, niby to brązu, no nie wiem, ale bardzo fajna roślinka, bardzo mnie ona ciekawi, bardzo fajnie. Będziemy sobie mogli ją właśnie poobserwować. Niech ja ją jeszcze tutaj obkręcę. O, tutaj cały czas widać właśnie ten najnowszy listek. Powiem Wam szczerze, że podoba mi się to. Ja lubię takie rośliny, które nie są oczywiste, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że no roślina zielona robi zielone liście, a ona nie, ona robi pomarańczowe czy coś takiego, one dopiero z czasem ściemnieją. No, także jak za taką cenę, bo ja za tego maluszka zapłaciłam chyba 18 zł, to wydaje mi się, że bardzo spoko cena. Co prawda nie wiem, wiecie, <laughs> czy to jest dobra cena, ale jak na razie jestem zadowolona. U kikuta tutaj w tym miejscu malutki dzióbeczek się robi, tak więc nowy listek będzie. Tak on się właśnie teraz prezentuje, ten kikut. Przypominam dla tych, którzy dopiero co przyszli i nie rozumieją, kikut to jest kawałek, w zasadzie taka malutka, malutka część oderwana właśnie tutaj od tej Dieffenbachii reflektor. Reflektor, matko, polski język trudny być. No i tak, no i tutaj filo, na przykład tutaj najnowszy listek, to widać, od razu widać, to się rzuca w oczy, on jest taki krystalicznie czyściutki i taki właśnie delikatniutki, od razu widać, bardzo ładnie rośnie. Tutaj na przykład listek, który też cały czas się powiększa, jestem święcie o tym przekonana, chyba że mój mózg robi mi jakieś numery, ale kurczę, co ja patrzę na tego filo, to on jest coraz, coraz większy. Piękny.
U Reginki malutki dzióbek również jest. O tutaj właśnie w tym miejscu. Taki malutki listeczek, będzie z tego potwór. No i cała Reginka. O, bardzo proszę. Staram się tak ją pokazać, żeby było ją całą widać. Super. No i na koniec bida, u której nie zmieniło się nic. Korzonki są troszeczkę dłuższe, widziałam nawet, że niektóre się zaczynają już tak, wiecie, rozgałęziać, więc no jedyna zmiana jest w korzeniach, no ale to nic ciekawego. Nie rośnie tam żaden stożek wzrostu, żaden nowy listek, nic nowego, więc no trudno. O, no i właśnie, teraz sami możecie zobaczyć, jak bardzo tu jest gęsto. Co prawda, między niektórymi doniczkami jest lekka przestrzeń i dałoby się to troszeczkę poprzestawiać, no ale też tak nie do końca, no bo wiadomo, roślinki rosną w górę, więc jakby, wiecie, naprawdę jest tu gęsto. Sami możecie to określić, sami możecie to zobaczyć. Jest tutaj, no nie ma jak palca włożyć. Tutaj w tym miejscu widać jakąś taką lekką przestrzeń, ale ja zamiennie przekładam na przykład kikuta trochę tam, a Honolulu troszeczkę wyciągam bardziej na światło. Nie chcę jej popalić, nie wiem co ona lubi, nie wiem jak ona lubi, a że jest bardzo ładna, to nie chciałabym jej popalić, natomiast kikutowi nie przeszkadza. On stoi jak stoi. W czwartek zobaczymy się, mam szczerą nadzieję, już z normalnym filmem. Mam nadzieję, że wyjdę z tego wszystkiego. Co prawda jeszcze czeka mnie poza pracą mnóstwo sprzątania i trochę gotowania. Jak to na kobietę przystało, trzeba zadbać o ten święta domowe, o ten mir domowy. Więc mam szczerą nadzieję, że normalnie zobaczymy się z filmem. Jeśli tak, no to wrócimy właśnie do tematu, który nam uciekł, czyli do korzeni powietrznych wczepiających się w paliki z siatki PCV. W przyszły poniedziałek, tak jak już mówiłam, normalnie się zobaczymy. Dla mnie to jest poniedziałek filmowy i film z poniedziałku w Growboxie musi się pojawić, więc niezależnie od tego, co by w poniedziałek się nie działo, jakie święto by nie wypadało w poniedziałek, to i tak się zobaczymy. Przynajmniej ja film dla Was nagram, kiedy Wy go oczywiście zobaczycie, no to już jest no wasza sprawa, tak? Kiedy macie chęć. No i tyle, kochani, będziemy się żegnać. Życzę Wam udanego i sympatycznego i bardzo spokojnego tygodnia. Pamiętajcie, że na święta nie przychodzi do Was sanepid, tylko Bóg, tak mi zawsze powtarza Paweł, żeby nie przesadzać ze sprzątaniem, <laughs> nie odsuwać wszystkich szaf i tak dalej, bo sanepid na pewno nie przyjdzie. <laughs> Więc to samo Wam powtórzę, bo może faktycznie komuś te słowa również są potrzebne. No i tyle, do zobaczenia w czwartek. Pa!